Hej wszystkim, dzisiaj będzie recenzja odżywki na porost rzęs firmy Xlash. Tak wygląda opakowanie. Tę odżywkę dostałam ponad 2 miesiące temu od pana Sebastiana z firmy, która zajmuje się dystrybucją tego produktu w Polsce, firmy Natur Medicine. Tak wygląda ulotka. Z przodu, z tyłu. Tutaj są w środku informacje i zdjęcia. Tu są zdjęcia tych roślinek naturalnych, z których jest wykonana ta odżywka, a tutaj są zdjęcia przed i po. I produkt sam sobie ma za zadanie przedłużyć, zagęścić, przyciemnić, pogrubić nasze rzęsy, czyli to wszystko, co robią inne odżywki tego typu. Z tą różnicą, że ta odżywka jest w 100% ze składników pochodzenia naturalnego, podczas gdy inne odżywki budzą wiele kontrowersji, ponieważ zawierają składniki, które mogą być szkodliwe dla zdrowia i powodować skutki uboczne. I tę odżywkę dostałam, pan Sebastian skontaktował się ze mną 2 miesiące temu, na początku października. I od tego momentu zaczęłam stosować tę odżywkę, ponieważ już w sumie byłam na kupnie nowego Rapid Lasha, ponieważ skończyły mi się jakiś czas temu i praktycznie po 2 tygodniach u mnie rzęsy wracają do starego stanu, bo jak przestałam używać tej odżywki Rapid Lash, to od razu zauważyłam dużą, dużą utratę rzęs, tych dłuższych, które no po prostu wzmożone jakby naraz wszystko przestaje być nawożone i wszystko utracone praktycznie było to, co się wyhodowało. Więc o tyle mój osąd jest adekwatny, że już moje rzęsy nie były nawożone Rapid Lashem, tylko już były praktycznie w naturalnym stanie, dlatego ten efekt był zauważalny. Producent zapewnia, że pierwsze efekty widoczne są po 3-4 tygodniach, a maksymalne efekty po 12-16 tygodniach, więc jeżeli chodzi o maksymalny efekt, to trzeba poczekać troszkę dłużej niż obiecują producenci tych pozostałych chemicznych odżywek. No ale coś za coś. <laughs> I stosuje się to zupełnie identycznie jak te wszystkie inne odżywki na porost rzęs, czyli przed snem na czystą powiekę, tak jak eyeliner, przy linii, przy nasadzie rzęs, cieniutką kreseczkę robimy i od razu jak zamykamy oczy, jak śpimy, to on się w jakiś sposób również przedostaje też na dolne rzęsy, więc na dolne rzęsy ja nawet nie kładę, a również zauważyłam minimalny wzrost.
Ja mam 3 mililitrową buteleczkę i stosuję 2 miesiące i jest tego naprawdę jeszcze sporo, sporo. Tylko trzeba uważać, żeby się nie wylało, bo jest bardziej wodnisty niż tamte odżywki, które były żelowe takie bardziej. I tutaj Wam wrzucę zdjęcie moich rzęs przed i po, i pomalowane tuszem. Możecie zobaczyć sobie różnicę. Moje rzęsy są naprawdę, naprawdę króciutkie, proste, rzadkie i tak dalej. I pomalowane tuszem wcześniej, przed używaniem jakiejkolwiek odżywki, pomalowane tuszem były praktycznie niewidoczne. Teraz bardzo lubię sztuczne rzęsy doklejać. Głównie przy jakichś makijażach, które dla Was tworzę, ale tak naprawdę na co dzień mam ten komfort, że jak pomaluję rzęsy tuszem, to są one widoczne, nie muszę mieć kreski ani nic, tylko wystarczy, że pomaluję rzęsy i już się czuję lepiej, bo te rzęsy są widoczne. I to jest dla mnie taki duży, duży plus i dlaczego stosuję te odżywki, właśnie to jest ten powód. Że to jest dla mnie wygoda, nie wiem, komfort, pewność siebie. No a rzęsy to jest taki szybki, szybki sposób, wiadomo, każdy może ich dokleić, ale kto ma czas, ochotę, umiejętności i tak dalej się tym bawić, to też są jakieś tam koszty kupowania tych rzęs i tak dalej. No i zawsze to dłużej trwa niż pomalowanie sobie swoich już wyhodowanych dłuższych rzęs. I jeżeli macie swoje dłuższe rzęsy i chcecie na przykład, żeby się zagęściły, przyciemniły, wzmocniły, no to również ta, wiecie, odżywka działa. Wiem, że wiele z Was stosuje olejek rycynowy. W moim przypadku nie zauważyłam tak naprawdę jakiejś tam zmiany w moich rzęsach w takim stopniu, jakie widzę po stosowaniu takiej odżywki. Więc olejek rycynowy jest nijak pomocą dla mnie, nijaką <laughs> tak naprawdę. I na pewno bardziej mozolną, bo efekty zauważyłam minimalne w sensie wzmocnienia rzęs, nie wydłużenia, wzmocnienia, ale to było po jakichś ponad 2 miesiącach i korzystanie z tego też nie jest tak komfortowe i tak przyjemne jak z takiej właśnie odżywki. I teraz tak, jeżeli czujecie się wystarczająco zachęcone wypróbowaniem takiego produktu, to możecie wziąć udział w losowaniu. Oczywiście musicie mieć coś z tego wszystkiego. Będzie do wygrania 10 takich buteleczek, no nie dokładnie takich, bo moja ma 3 ml. Będzie do wygrania 10 1,5 mililitrowych buteleczek, które wystarczają na 2 miesiące kuracji. Podejrzewam, że na dłużej, bo to jest naprawdę bardzo wydajny produkt. I to jest konkurs facebookowy. Jedyne, co musicie zrobić, to polubić stronę Natur Medicine na Facebooku.
Polubić zdjęcie i udostępnić to zdjęcie u siebie. To będzie na tej stronie właśnie, linka Wam dam na dole, na stronie na Facebooku. Będzie moje zdjęcie <laughs> z Xlashem, które udostępnicie u siebie i polubicie. I to wszystko, co musicie zrobić i konkurs będzie trwał do 17 grudnia, więc dosyć długo, macie dużo czasu, żeby to zrobić. Jeżeli czujecie się zainteresowany, i ja osobiście wybiorę 10 osób, do których zostaną wysłane te odżywki do rzęs i same będziecie mogły sobie wypróbować i mam nadzieję dać mi znać, jak na Was podziałały, czy i tym razem to, co poleciłam, się u Was sprawdziło. Jeszcze taki mały bonus na koniec, mały, nie mały. Na stronie dystrybutora Xlash w Polsce, Natur Medicine, będziecie mogły sobie zamówić tą odżywkę, która normalnie kosztuje 199 zł, więc również taniej niż też inne odżywki. To jest jego pełna cena za 3 ml. Z kodem Katosu do 31 stycznia 2013 roku będziecie go mogły zakupić za 150 zł, więc fajna obniżka. To jest ogólnie wielki szał na ten produkt jest w Szwecji, więc możecie poczytać w internecie bardzo dużo na ten temat. Ja Wam postaram się przybliżyć ten produkt, żeby ten filmik nie był za długi. Bardzo bym go chciała Wam polecić, zachęcić do wypróbowania i do wzięcia udziału w rozdaniu. Życzę wszystkim powodzenia i koniecznie dajcie mi znać, jak wygracie właśnie, czy na Was zadziałał. <laughs> Dziękuję Wam pięknie za oglądanie, za uwagę i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa! Regulamin konkursu, wszystkie linki i informacje znajdziecie w opisie na dole.